Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy je skrzywdzili.
Ale jak? Skąd wiedzą?
Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki hmm, duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.